Witajcie w nowym odcinku podcastu. Dzisiaj opowiem o Tomaszu Schuchardt, polskim aktorze, który po zagraniu w filmie Dom Dobry zmaga się z okropnym hejtem. Dlaczego tak się dzieje? Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania, a teraz do wysłuchania nowego odcinka. Tomasz Schuchardt przyszedł na świat 18 września 1986 roku w Starogardzie Gdańskim. Ukończył pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika w Gdańsku, a następnie studia na PWST w Krakowie. Jest cenionym polskim aktorem filmowym i teatralnym. Zdobył wiele nagród i wyróżnień za swoją pracę. Między innymi odebrał nagrodę za główną rolę męską w filmie Chrzest Marcina Wrony. Jest znany z wielu genialnych ról, m.in. w filmie Miasto 44, Sala Samobójców, Rozwodnicy i wiele innych. Tomasz jest utalentowanym człowiekiem, aktorem z wielkim warsztatem i wrażliwością. Aktor ma poukładane życie prywatne, ma żonę Kamilę, którą poznał jeszcze w szkole teatralnej oraz jest szczęśliwym tatą córeczki Antoniny. W ostatnim czasie swoją premierę miał film Wojciecha Smarzowskiego pod tytułem Dom Dobry. Smarzowski w swoich dziełach pokazuje najciemniejsze zakamarki życia i świata. Schuchardt zagrał w nim jedną z głównych ról, potworną postać przemocowca. Wszedł w ten mrok po to, aby widzowie mogli poczuć i wyciągnąć wnioski. Zrobił to na tyle świetnie, że niektórzy ludzie zaczęli traktować go jak tę postać naprawdę. A to przecież tylko rola, a nie prawdziwe życie. Tomasz jest w końcu aktorem. Człowiek nie staje się potworem tylko dlatego, że bardzo dobrze potrafi się wcielić w swoją rolę filmową. Sytuacja robi się niebezpieczna, bo jeśli ktoś nie potrafi odróżnić fikcji od rzeczywistości, to znaczy, że jako społeczeństwo mamy bardzo duży problem. Czy normalnym jest karanie człowieka za wykonywanie swojej pracy najlepiej, jak tylko potrafi? Dom Dobry to film, który tak naprawdę opowiada tragedię, która zdarza się na co dzień w wielu domach. Cztery ściany kryją tajemnice, o których się nie mówi. Tomasz Schuchardt włożył kawał serca w tę rolę, ale pamiętajmy, że to tylko opowieść. Czy fikcja zaczyna być ważniejsza od człowieka? Nie możemy traktować aktorów przez pryzmat ich ról, bo wtedy przestaniemy widzieć człowieka, a zaczniemy potwora. Hejt potrafi zniszczyć prawdziwego człowieka szybciej niż filmowa rola.
Tomasz Schuchardt jest wyzywany na ulicach, bo społeczeństwo utożsamia go z postacią, jaką zagrał. Oskarżają go o to, że to jego druga prawdziwa twarz. Aktor twierdzi, że zawód, jaki wybrał, jest jego pracą, a jego rola, w jaką się wcielił, była dla niego ogromnym wyzwaniem, któremu chciał podołać. Aktora w końcu nie możemy oceniać po roli, tylko po tym, jakim jest człowiekiem. Film Dom Dobry Wojciecha Smarzowskiego jest przede wszystkim tematem, o którym powinno się mówić głośno. Człowiek nie lubi rozmawiać o rzeczach nieprzyjemnych, ale musimy zacząć zauważać przemoc, która spotyka coraz więcej kobiet za zamkniętymi drzwiami. Zamiast hejtować Tomasza Schuchardta, powinniśmy zwrócić uwagę na problem ujęty w filmie. Tomasz Schuchardt przyznał, że kręcenie scen przemocy było męczące, ale podołał temu. Mimo to doświadcza fali nienawiści ze strony widzów, mylących aktora z graną postacią. Mówił też o trudnych kulisach produkcji, wsparciu, jakim darzył partnerkę na planie oraz o tym, jak trudno było mu wyjść z tej roli. Aktor mówił, że celem było stworzenie postaci tak złej, jakiej ziemia nie nosiła. Musiał tak zagrać swoją rolę, aby nie dało się jej obronić. Sceny były długie. Wyjaśnił, że film pokazuje ciemne strony i że reżyser otworzył drzwi do niewygodnej prawdy o przemocy domowej. Aktora boli, że musi wysłuchiwać na co dzień pod swoim adresem obelg typu jak ty przemocowcu. Tomasz Schuchardt to nie potwór, tylko świetny aktor. Rola Grześka w filmie Dom Dobry, czyli na pozór sympatycznego faceta, który potem pokazał swoją prawdziwą twarz oprawcy, jest jego kreacją filmową, którą stworzył tak dobrze, że niektórzy widzą w nim teraz oprawcę z ekranu i mylą rzeczywistość z fikcją. Nie pozwólmy na hejt, który teraz go spotyka. Zamiast skupić się na prawdziwym przesłaniu filmu Dom Dobry, na dramatycznym, bolesnym doświadczeniu przemocy domowej, wielu ludzi woli hejtować aktora, który jedynie wykonał swoją pracę i wcielił się w trudną, wymagającą rolę. Tymczasem to nie on jest tutaj problemem. Prawdziwym problemem jest milczenie ofiar, normalizowanie krzywd i udawanie, że to nie nas dotyczy. Dlatego tak ważne jest, byśmy kierowali uwagę tam, gdzie naprawdę powinna być, na osoby potrzebujące wsparcia, na edukację i na zmianę społecznych postaw. Hejt nie zmienia świata, empatia już tak. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Dajcie znać w komentarzu. Tymczasem dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia.